Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam lokalizację wszystkich skrzyń, wszystkich skrzyń, w których znajdują się specjalne klucze. Klucze, które są nam potrzebne do tego, aby na końcu rajdu otworzyć jeszcze jedną specjalną skrzynię. Aby ją otworzyć, należy posiadać pięć takich kluczy. Jeżeli mamy szczęście, wszystkie pięć powinniśmy zdobyć przy jednym przebiegu. Zaczynamy tutaj od tego miejsca, od yy, zniszczenia tutaj kłódki na drzwiach, uruchomienia tej dźwigni. Teraz musimy szybciutko dobiec do tego miejsca, nacisnąć przycisk. Jeśli się nie wyrobimy w czasie, niestety nie podniesiemy kraty i stracimy możliwość tutaj zdobycia jednej z tych skrzyń. Ta skrzynia ma też to do siebie, że jeżeli wrócimy się tutaj później, to to pomieszczenie będzie zamknięte. Nie da się jej zabrać, jeśli przeoczyliśmy. Druga ze skrzyń prawdopodobnie znajduje się tutaj za tymi drzwiami, jednak na chwilę obecną nikomu nie udało się, przynajmniej z tego co ja wiem, nikomu nie udało się na razie rozgryźć zagadki, a prawdopodobnie całość jest zbugowana i coś tutaj nie trybi, nie można tych drzwi otworzyć. Możecie spokojnie sobie to na razie zostawić. Kolejna skrzynia znajduje się tutaj, w tym miejscu, trzeba tam wrzucić granat. Ale musicie to zrobić albo bardzo szybko, albo najpierw pobiec do kolejnej skrzyni. Ona znajduje się w windzie i przynajmniej jedna osoba musi zdążyć wbiec do tej windy i wcisnąć przycisk, zanim winda się całkowicie zatrzaśnie. Możemy też, oczywiście, tak jak mówiłem, albo szybko tutaj to robimy i biegniemy dalej, zanim winda nam się zatrzaśnie, albo najpierw biegniemy do windy i wracamy się tutaj do tego miejsca po tą skrzynię. Troszeczkę łatwiejsze w sumie. Kolejny klucz to przed ostatnim bossem, czyli przed przecinkiem, zamiast od razu w prawo skręcamy w lewo. Tutaj też jeden z misi się znajdował, plus właśnie kolejna skrzynia z kluczem. I ostatni z kluczy może nam, ale nie musi, może nam polecieć z ostatniego bossa. Ja akurat tutaj miałem też szczęście, że ten klucz poleciał. Zdobyłem dzięki temu pięć kluczy za jednym przebiegiem. Mogłem więc otworzyć od razu tą ostatnią skrzynkę z dodatkowymi nagrodami. Mam nadzieję oczywiście, że filmik do czegoś Wam się przyda, że skorzystacie z tego, że już wiecie, o co chodzi z tymi skrzyniami, gdzie je znaleźć, jak je otworzyć. Jeżeli pojawi się informacja o tym, jak otworzyć te dodatkowe drzwi, mam nadzieję, że szybciutko też uda mi się tutaj taką informację zamieścić. Ja zapraszam oczywiście do kolejnych filmików, zapraszam do subskrybowania kanału. Trzymajcie się, hej!